Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w SimDew Valley razem z Marysią i całą rodzinką. Jesteśmy oczywiście nadal w górach. Mamy piątek, Marysia właśnie wstała i widzę, że Hania też wstaje. Doktorek jeszcze śpi. O, proszę bardzo. Marysia jest smutna. W ogóle czemu ty jesteś smutna? Ona tęskni za domem, zobaczcie. Zbyt długie przebywanie w lesie potrafi dać <laughs> we znaki każdemu. W lesie? No dobra. Wiecie co, myślę, że zaczniemy sobie od tego, że zrobimy sobie jakieś jedzonko. W sumie no, chyba ty też byś musiał już wstać, mój drogi. Zrobimy sobie... Nie wiem, czy to już jedliśmy? Czy nie? Nie mam pojęcia. I słuchajcie, wy to oglądacie w Wigilię ten odcinek, także mam nadzieję, że miło spędzicie dzisiaj czas. Oczywiście na koniec tutaj jakieś życzonka wam złożę. Ale jeśli chodzi o naszą rodzinkę, to tutaj dzisiaj prawdopodobnie będziemy mieć, moi drodzy, festiwal światła. Ja go jeszcze nie widziałam, bo jak nagrywałyśmy z Asią, to był tylko ten festiwal chyba lodu, z tego co pamiętam. I żadnego innego nie widziałam, dlatego byłoby super, gdyby faktycznie był. Byłam z Marysią sprawdzić na tej tablicy, co tutaj jest właśnie, o, tutaj. I było napisane, że w piątek od 18:00. No więc teoretycznie dzisiaj. Mam nadzieję, że faktycznie tak będzie, bo jestem ciekawa, jak wygląda. Bo tak jak mówiłam, widziałam tylko jeden. Zobaczymy. No chodźcie, moi drodzy, chodźcie na jedzonko. Fajnie tak tutaj. No świąt tutaj, słuchajcie, nie zrobimy, dlatego że jeśli chodzi o tutaj święta takie w Simsach, to mamy dopiero tutaj <laughs> zimowa fiesta, zobaczcie. Tutaj jeszcze mamy festiwal lodu, ale festiwal lodu to jest, słuchajcie, z gry, ze Stardew Valley, więc ja to sobie tutaj ustawiłam. A tutaj jest ten festiwal światła z gry, więc stwierdziłam, że tak to sobie zostawimy. No i taki będzie dzisiaj odcinek, może nie do końca taki świąteczno-wigilijny, ale wiecie, no festiwal jakiś będzie, więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. A nie chciałam, no wiecie, musiałabym tutaj, kurczę, przegrać <laughs> i to bardzo dużo, więc bez sensu tak naprawdę. Ale myślę, że i tak będzie fajnie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jeszcze jest jeden festiwal, nie? Bo jest ten właśnie lodu. Szkoda, że się tutaj nam, kurczę, wiecie, nie zagrał razem z tym, no ale trudno. Festiwal światła jest jeszcze jakiś jeden, ale kurczę, nie pamiętam jaki. Tak jak mówię, nie widziałam <laughs> żadnego.
Febene
Poza tym lodu. No ale zobaczymy. Myślę, że jeszcze zanim ta 18, bo mamy cały dzień, może skoczymy sobie do tego onsenu, bo nie byłam tam jeszcze, a tutaj jakiś pobrałam z galerii, więc jestem ciekawa też, jak to wygląda.
Play. <laughs> Tribna.
Więc taki plan. A, w ogóle z młodą kupowałam te, wiecie, jak to się nazywa?
Fifu Barza? Burba.
Nie wiem, no ale te kulki <laughs> takie, zobaczcie, ile ma tych ludzików. Tutaj niektóre, o, tutaj ma aż 4 takie gnomy, taki święty Mikołaj trochę, całkiem fajne. Tutaj po 2, więc troszeczkę tego ma. Nie wiem, ile jest rodzajów w sumie.
Through ya.
Nie wiem, tutaj ma ulubiony księżniczkę Cordelię. <laughs> Fajne to w sumie, takie wiecie, można sobie pozbierać. Trochę jeszcze tutaj z nimi pojeździłam. Z doktorkiem troszeczkę się powspinałam, żeby sobie chociaż wbił tutaj jeden ten, ale punkcik, ale czy on to w końcu wbił? Wspinaczka, tak.
Flash.
Coś tam sobie wbił. Co ty masz tutaj z tą Marysią? Czy oni w końcu już doszli do porozumienia?
Wubba Bella for ya.
Halo?
Sitrim. Alphanes.
Penetrovna. Astalal. Ulsta.
Patrzcie, ja nie wiem, czy to się nie wyświetla, czy to się zbadżyło, czy...
Shaylee. Nico Bies.
Nie wiem. A ty, moja droga? A już z nim nie masz. Czyli chyba, słuchajcie, ta uraza jej zniknęła, tak mi się wydaje.
Narble.
Głosowanie.
<laughs> Shabini.
No to akurat nas już teraz nie dotyczy. Dobra, moi drodzy, wy sobie jedzcie. I zaraz wybierzemy się właśnie do tego onsenu. Zobaczymy, co to za muzyczka mi się tu włączyła.
Whoa. Bit of wicks. Ciao, Bimoisa.
Tak nagle.
Nate Unga.
Dziwna sprawa, nie?
Oh, Finoib Nibnub. Sinis.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, ale no wiem, że jest sporo bugów w czwórce. Nie wiem, czy to jest wina jakiegoś buga, czy tak jest, ale nie kojarzę, żeby tak nagle się po prostu muzyczka włączała. O, po prostu tak. Wiesz co? Aha, idziesz posprzątać. No dobra, to posprzątaj. No nie, nie było takich muzyczek. Teraz jakbym weszła gdzieś, nie wiem, czy w tryb budowania, albo do kasy, albo coś, nie? Taka muzyczka. Dobra, słuchajcie, nieważne zresztą, nieważne. Czemu ty idziesz tutaj? My nie mamy na dole żadnego tego, żeby pozmywać. O, tutaj jest. Nie wiem, dlaczego ona tam aż polazła. Wiesz co, ty możesz posprzątać, bo tutaj, wiecie, uczymy się nadal harcerstwa, zdobywamy te takie postępy. No, dwóch nam nadal brakuje. O, ale widzicie, rośnie jej to tutaj. Kończy się urlop, jeden dzień pozostał. O nie, w ogóle mamy... A, mamy 4000, no dobra. Tak, bo doktorek dostał, słuchajcie, z pracy za urlop ponad 2000, więc super, <laughs> tak naprawdę. Idź to pozmywaj i słuchajcie, lecimy do tego onsenu. W ogóle Marysia się chyba talerz przykleił. Tak to wygląda. Ale twardo gra w szachy. Mam nadzieję, że to się odbada, słuchajcie. Masakra. Dobra, lecimy. No i jesteśmy, moi drodzy. Chyba ta muzyka się w końcu odbadżyła, bo już mówię, kurczę, chyba muszę ją wyciszyć, <laughs> bo nie wiem. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj mamy taki piękny kominek, okej. Tutaj mamy saunę, dobra.
Boże, myślałam, że tutaj już Harvey jest, nie? A gdzie mamy to? O, to tak fajnie. Ej, fajnie, że teraz można tak, wiecie, niżej to zrobić sobie, nie? Super to wygląda, podoba mi się. Tutaj jest taka recepcja. A, tutaj mamy. To chodź, moja droga. Relaksuj. Albo nie, czekajcie, zróbmy to tak. O. Niech sobie razem wejdą. Myślę, że jakieś małe barabara. <laughs> Też tutaj skorzystamy z tego źródełka. Zobaczymy, ale ładnie, bardzo ładnie. W ogóle, tak jak już Wam mówiłam, bardzo mi się podobają te wszystkie obiekty, które doszły w tym nowym dodatku. Wchodzimy, wchodzimy. A, wy się tak musicie przebierać, dobra. Okej. Nie pamiętam, jakie oni mają stroje w sumie. <laughs> I co? Podoba Ci się, moja droga?
Nabasana.
Co nam tutaj rośnie, jak my w tym jesteśmy? Coś nam rośnie w ogóle? Nie wiem. O, śpiewa. Bardzo skupiona. Zabawa rośnie. Ale nie wiem, czy nie dlatego, że wiecie, że śpiewa.
Mwah.
Ale tak chyba tutaj się nic nie da. Relaksuj się po prostu jest. Ale tak, rośnie zabawa. No to spoko. A ty co? Czemu jesteś nie swój? Brudne źródło. Umyj.
Fonsa Chow Trigna.
Oho, oho, idzie jakiś pan, zobaczcie, w szpileczkach.
Golvira?
No dobra, ale wiesz co, no tutaj do tego mógłby się zdjąć w sumie, nie? <laughs> Już zasyfili tę wodę, nie?
Wavu. Muchi Pichi?
Ej, a nie byli pod tym prysznicem? Bo nie zwróciłam uwagi, chyba nie. Wychodzić, wychodzić. O Boże, patrzcie. <laughs> Wychodzimy. Trzeba tutaj, no, umyć. No. Marysia. Marysia, bo ty chyba też musisz wyjść. Chodź tu. Powiem wam, że Marysia chyba wyjść nie chce.
Oh, uh-huh.
No to chodź w takim razie. Nie? Też nie. Wiecie co? To jest jakaś masakra. Resetuj mi tutaj to, stój. O, proszę bardzo. Umyj najpierw.
Oh, you water.
No już Marysia wyszła. Ej, no zobaczyła się, słuchajcie. No on też coś tak nie do końca może, widzę. No dobra, udało się. I teraz chodźcie, chodź, chodź Marysia, chodź. Chodź, czysta woda <laughs> jest. Skorzystajcie z tego. Młoda nie. Nie, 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 chodź tu. Chodź. Do sauny. A my sobie tutaj skorzystamy. Marysia? Marysia? Nie mogę w to po prostu, co tu się dzieje? Oni mnie nie słuchają. Bo tu wszyscy chcą wejść do tego źródełka pewnie, nie? I dlatego. Nie, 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 do widzenia, do widzenia. No dobra, dobra. Halo?
No, teraz się uda?
Yo, zip.
Czekajcie, czekajcie, zobaczymy.
Hooray.
Chyba się uda, słuchajcie. Chyba się uda.
Soy.
<laughs> No. Udało się. <laughs> Chociaż nie było łatwo.
Bones a growl.
Szkoda, że troszeczkę nie zmienili tej animacji, nie? No ale
Oh, Harvey knows.
cóż zrobić? Dobra. Wy się tu bawcie. Patrzcie, jak czekają, nie? Czekają, <laughs> żeby wejść.
Ooh.
<laughs> A później w sumie możecie też dołączyć do młodej. A dlaczego ty jesteś w jakichś takich butach tutaj? Halo. Odpręż się i ty też chodź tutaj. Odpręż się. Jak tam? Już? Skończyliście? Wodę co prawda zasyfili, no ale trudno się mówi. O, możecie wchodzić, zapraszam <laughs> do brudnego źródełka. Ej, czemu ona ma tu jakieś takie dziwne buty? Halo. Co my tutaj mamy? Całkowity detoks. Barbara w gorącym źródle potrafi wyssać wszystkie soki życiowe. Boże, jaki ten. Nieźle. Dobra, chwilkę sobie tutaj posiedźcie, ale wiesz co? Chodź, ty sobie skorzystasz. I weźmiesz sobie prysznic, bo muszę ich tutaj troszeczkę ogarnąć. Która jest? 13. No to jeszcze mamy trochę czasu. Tak naprawdę. No. A ty, to wszyscy widzę mają te same potrzeby. Ty też. I później weź prysznic. I młoda pewnie też, co? Tylko nie wiem, czy my mamy tyle toalet. Chyba nie. Niestety. To młoda chwilę poczekasz, co? <laughs> Czy to jest podzielone? To... A nie, jest jeszcze jedna toaleta. No to chodź. Chyba nie jest to podzielone. I później też sobie chociaż ty nie musisz prysznica brać. Nie. Nie musisz. Ale chyba nie wzięli prysznica, zanim weszli do tego źródełka. Kurczę, nie zwróciłam uwagi, ale wydaje mi się, że chyba nie. Abyś zdjęła, no właśnie, ten ręcznik. <laughs> No dobra, taki mały relaksik przed wieczorkiem, więc ja myślę, że teraz skoczymy sobie jeszcze do tego parku, bo tutaj taki park też pobrałam. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. Niech Marysia się tutaj jeszcze skończy prysznicować, że tak powiem. I skoczymy do tego parku i mam nadzieję, że o tej 18 będzie ten festiwal, kurczę.
Zobaczymy. No, doktorek tutaj, patrzcie, brzuszek jeszcze ma, ale on po prostu, wiecie, taka jego <laughs> uroda. Ten już tutaj sprząta, kurczę. Dobra, lecimy, moi drodzy. No i jesteśmy. Jeśli chodzi tutaj o te wszystkie miejscówki, to w poprzednim odcinku ja Wam pokazywałam w galerii je, pokazywałam twórcę, nazwę, więc jak coś, to możecie sobie pobrać. Zobaczcie, tak to wygląda. Taki park. Ej, ładnie, tu takie wejście, tu jest wielkie ognisko, tutaj jest jakaś budka. Aha, musimy zatrudnić. No dobra, to zatrudnień już będzie. O, możemy sobie pojeździć na łyżwach. <laughs> Chodź. Ty sobie pojeździsz, ty też sobie pojeździsz. Tu jak ktoś przyjdzie, to może sobie coś wypijemy. Całkiem ładnie, słuchajcie. Zobaczmy tutaj. O, tutaj mamy bar, ale tu już nie będę nikogo zatrudniać w sumie. Tutaj można chyba sobie po prostu coś zjeść. A tu jest toaleta. O, tu jakaś ślizgawka. To chyba jakiś grill będzie, drabinki. No, taki park. A tu mamy ognisko jeszcze na samym środku. Fajnie, fajnie. Dobra, chodź moja droga, ty możesz sobie też pojeździć. Wiecie co? Ustalimy sobie jakąś muzyczkę może. Japońska. Czy jest jakaś taka, wiecie...
Doroy Babana. Zomba Creeb. Cloud.
Zimowe świętowanie. Właśnie tego szukałam. Efekty, gwiazdeczki możemy sobie zrobić i oświetlenie. Choinki. Możemy zrobić. O. Halo, a ty gdzie idziesz? Chodź tutaj. A młoda? Chodź, chodź, chodź. Możecie trochę pojeździć. A co tutaj możemy sobie kupić? Zobaczmy.
K.
A, tutaj są te wszystkie... O, nigiri, tu są jakieś takie fajne, kurcze. Jest fajne jedzonko.
Chabe Sturka.
Ale nie wiem, czy nie poczekamy. Znowu jakaś praca, słuchajcie, cały czas tu dzwonią. Do tego festiwalu, może tam też będzie można coś zjeść, chociaż nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Młoda, idziesz? Właśnie, czy wy już możecie tutaj coś robić? Chyba nie. Chyba jeszcze mamy za małe umiejętności niestety, żeby to zrobić. Wiecie? Chciałam na niego chwila, bo ja, a jakbym tak na niego kliknęła? Nie, nie da się. <clears throat> Niestety, słuchajcie.
No, niech sobie chwilkę pojeżdżą. Pokaż, czy ty też jesteś. No oni w sumie... Albo chodźcie. Zjemy sobie coś. To już chyba z nim jadłam. Chodź, to sobie zjesz.
Punif Clown.
Targować się nie będziemy. To.
Fay. Bivos. <laughs>
I ty, mój drogi, z łososiem. O. Chodźcie. Mam nadzieję, że tutaj, kurczę, zdążymy z tym.
Torquay. Quib.
Zanim pójdzie. <laughs> Ale chyba tak. Pokaż. Takie sushi fajne. Ej, i co ty tak będziesz na stojąco? No to chodź, usiądź.
Olaba.
Usiądźcie sobie tutaj wszyscy.
Habaret. Sabao
Usiądziecie? Nie. Oni, słuchajcie, na stojąco. Proszę. Ale ładnie to wygląda.
Habaret. Sabao Habaret. Numpra.
Zobaczcie, na takich kurczę tych podstaweczkach.
Bobby Pushkawanj.
Czemu nie możecie usiąść? Halo, chodź usiądź.
Engel Mifla. Bekanoy Shuna. Sawada.
Pryskaj, co?
Lamina? Yibs.
Usiądź.
Valmeep? Yibs.
Nie, nie usiądą, słuchajcie. Nie, nie, oni chcą sobie postać. A, to niech sobie stoją. Słuchajcie, zaraz 18, więc myślę, że przeniesiemy się już na ten festiwal. Nie wiem, czy mi się tutaj pokaże taka ta, wiecie, informacja, że jest.
Mizuki.
W sumie poczekamy, zobaczymy, czy ja tak będę mogła się przenieść, czy muszę się przenieść już, wiecie, w to otoczenie.
Vinva.
Zobaczymy.
Baraba. Gurgadon Mashib. Ooh, Nitva, Nitva, Nitva.
Tak, mamy, moi drodzy. Proszę bardzo, Festiwal Światła. Tutaj mamy miejsce i co my tutaj mamy? Ekskluzywne tajaki, nie wiem jak się czyta. Trochę przypomina ryby, ale nie daj się zwieść pozorom. Te słynne ciastka w kształcie tego wodnego zwierzęcia nadziewane są przepysznym farszem dostępnym w różnych smakach. Stroje ludowe. W przodzie ekskluzywny strój Festiwalu Światła, by upamiętnić tych, którzy odeszli oraz wysławiać tych, którzy z nadzieją patrzą w przyszłość. Życzenia do drzewa! Wypowiedz życzenia do drzewa, a twoje marzenia zostaną wysłane do gwiazd. O, ale fajnie! Wyraź uznanie, odwiedzaj groby i zostawiaj na nich podarki, by upamiętnić tych, którzy odeszli. A czemu nie mogę? Aha, nie mogę tutaj. No dobra, słuchajcie, ale to się tam przeniesiemy. No i jesteśmy, moi drodzy. Tutaj właśnie jest ten festiwal, zobaczcie. I co my tutaj mamy? No mamy jedzonko, jakieś tam budki. O, jak tu pięknie, zobaczcie. Tutaj takie lampiony są w tej wodzie. Ej, fajnie to wygląda. Super. Czyli musielibyśmy się wybrać tam chyba, jak są te ścieżki. Zaraz to zobaczymy. Co my... O, możemy kimono kupić?
Kup i załóż. Zobaczmy. Kupimy sobie, bo w sumie nie mają chyba. Po 300, ale to stać nas <laughs> jeszcze na razie. Zobaczymy. O, no i mamy losowe. No i dobra, niech tak jest. Czekajcie, podejdź tutaj. Teraz chodź ty, moja droga. A ty czemu nie możesz kupić? To ty załóż. Okej. Chodź tutaj, chyba że kliknęłam im po prostu. A teraz już możemy... Aha. Czyli to co, to tylko raz kupiłam? Tak, i wszyscy mają żółte, <laughs> zobaczcie. No, no i super, tylko że jest zima i zmarzną. No ale... Uuu, zobaczcie tutaj, o! Halo. Podejdźcie tutaj razem, chodźcie. Chodźcie, halo. A jak oni to zrobili? Że tutaj takie fajerwerki były, to ciekawe. Otocz ramieniem. Chodźcie. Tu takie fajerwerki były, jak oni to zrobili, słuchajcie. O, mała tańczy, o. No chciałabym jakieś ładne zdjątko zrobić. No dobra. Ja nie wiem, jak oni to zrobili. Tu takie fajerwerki były. To ciekawe. I teraz tak, a tutaj się dało chodzić? No tak, tutaj się dało. Czekajcie, bo ja bym chciała zlokalizować. O. Czekajcie, tutaj były te groby, to tu chyba nic, nie? Ale to chyba było tu. Napisz życzenie, ale tam było, że jakieś drzewo. To nie jest to. Czy tutaj... Tu jest! Stać! Tutaj jest to drzewo, a ja ich tam wysyłam. Czekajcie. Widzicie, no nie byłam nigdy na tym. Zobaczcie, tutaj jest. Wypowiedz życzenie. Chodźcie wszyscy. O, a tak możecie razem? Serio? Ej, fajnie. Chodźcie, chodźcie. Razem tak wypowiedzą? Aha. Patrzcie na to. <laughs> A już więcej nie można, zobaczcie, tylko... A nie, można. A, bo ty jeszcze możesz tutaj na przykład z Marysią. A ty? A ty już nie możesz więcej. I jeszcze możesz z... Nie, nie możesz z doktorkiem, bo tak się zastanawiałam, czy mogą. Nie da się, patrzcie, tylko raz można wypowiedzieć życzenie. O, dobra. No dobra, co jeszcze tutaj mamy, słuchajcie, bo poza tym jedzonkiem... A tu jest jeszcze? Ale nie, tu też już się nie da.
Tak to chyba więcej nic tutaj nie ma, nie? Jest tylko to, są te drzewka. Jest to jedzonko. Ale coś tam było jeszcze z tymi zmarłymi, co nie? Tylko kurczę, tu jakby nic... Ale to jest piękne, zobaczcie. Te lampiony w tej wodzie. Fajnie, fajnie to wygląda. To mi się podoba. Czekajcie, bo muszę to zlokalizować. O. Wow, patrzcie, czy to tak jest tutaj zawsze, że są wszędzie takie te świeczuszki pozapalane? Bo nie wiem. A czy mam jeszcze te informacje z tego festiwalu? Chyba nie. Mam. Czekajcie, zobaczmy. Stroje są. A te ciastka? Jeszcze zobaczymy te ciastka. Tutaj jest to drzewko. Odwiedzaj groby i zostawiaj na nich podarunki. Ej, no ciekawe. A jak tutaj coś zostawić? Jak ja nic nie mogę kliknąć. O, czekajcie, chodźcie. Obejrzyj razem. Mamy tylko coś takiego, widzę. Ale tu jest coś było, żeby zostawić jakieś podarki, czy coś w tym stylu? O. Umieść dar, zobaczcie. A, czy tutaj możemy umieścić dar? Tylko co my tutaj <laughs> możemy umieścić? Żabę? Może nie? Może jakiegoś kwiatka? Czy coś takiego? Ale coś mam. Ej, fajnie nawet. Albo weźmy... Nie, muszę to nie. Różne zdjęcia. Jakieś laleczki. Marchewkę. <laughs> O, mamy krokusa. Chodź. Ty też. A ty? Coś tu masz w ogóle? Nic nie masz. Konia zostawisz. A ty możesz? Nie, ona nie może. Chodź, zrobisz zdjęcie. Chodźcie wszyscy tutaj. No zobaczymy, jak to wygląda.
Sul Sul, Jesul Wevu.
I co? Już zostawiłeś? Ciekawe. Ej, słuchajcie, nie wiem, czy ona to zostawiła. Chodź no, chodź no. Tak, to tylko jest coś takiego. Nic więcej tutaj się z tym nie robi. Zrób zdjęcie. <laughs> Czyli to jest tylko dla takich wybranych. Ale ładnie to wygląda, że tutaj... O, to wszędzie są takie, zobaczcie. Ale nie wiem, czy to jest zawsze tak wieczorem, czy nie. To chodźcie jeszcze tutaj w sumie, jak już jesteśmy tak blisko. No tu też sobie napiszemy życzenie, bo z wami jeszcze tutaj nie byłam. Napisz życzenie. Tu były te. Tak. I tu też chodź, wypowiesz życzenie przy tych duszkach, bo to chyba są duszki takie, no nie? Chodźcie.
Okej. Napisaliście? Czekam jeszcze za młodą. Fajnie mają te same te. Leć, leć. Zaraz zobaczymy. Jeszcze te ciastka, tylko nie wiem, czy się tam nie spóźnię. Bo chyba do 23 niestety. Możesz wziąć? A, nie mogę. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze tam coś jest w tym miasteczku, czy już niekoniecznie. Dobra. Teraz tak, co tutaj jest? Nie. Zamów jedzenie. Bo miało być jakieś... A to są te rybki. Chodź. Okej. Zdążę jeszcze? To ty sobie weźmiesz waniliowe.
Darishi.
A ty sobie weźmiesz to.
Darishi.
Chodźcie.
Bimba. Junga 4?
To pewnie takie, wiecie, na szczęście są, nie?
Nosma?
Darishi.
Menuchi Nosma?
No. Patrzcie. O! Patrzcie i znowu! Jak to jest?
Sombisi.
Nie wiem.
Valmeep?
So.
Yibs.
Ale wszyscy w tych <laughs> ubraniach.
Fadish.
Mała tam przyjdzie na koniec. Pokaż tę rybę, no.
Fadish.
Tak, są takie rybki, zobaczcie.
Nibahana.
<laughs> Tu widzę jakiś romantyczny nastrój. Mała, czy ty idziesz? Chodź tutaj, mała, chodź. Widziałam, że Marysia miała tutaj jakieś fajerwerki. Gdzieś mi to mignęło, więc moglibyśmy... O, co prawda takie malutkie. Umieść i podpal. Zobaczymy. Chociaż tyle. <laughs> Uwaga. <laughs> No taki malutki. No szkoda, że tutaj nie można kupić tych takich dużych. No dobra, a czy tutaj coś jest jeszcze? A nie, to też jest tylko jedzenie i napoje. Chyba tutaj nic więcej nie będzie. A tu? Co my tutaj mamy ciekawego? A tutaj są takie sushi, nigiri. Dobra, to już więcej nie. To tylko tutaj są te rybki takie. Tak, dokładnie tak.
Junga 4?
Okay.
Festiwal się kończy, no. No kończy się. Ej, ale jak oni robili, kurczę, ten, przy tym ognisku te fajerwerki?
Kibaru.
Nopsa.
Fest.
To chodźcie sobie tutaj potańczymy jeszcze przy ognisku.
Yikla.
A ja, moi drodzy, będę kończyć. Co prawda nie jest to jakiś taki typowo wigilijny, świąteczny w sumie odcinek, ale no tak to wyszło. Nie chciałam tutaj, wiecie, grać nie wiadomo ile, czy tam ustawiać osobno to wydarzenie. Całkiem spoko ten festiwal. Myślę, że fajny. Oczywiście dajcie znać, jak wam się podoba. A ja, moi drodzy, w ten piękny, świąteczny dzień chciałabym wam złożyć najlepsze życzenia. Mam nadzieję, że spędzicie go rodzinnie, że pojecie sobie pyszności. Ja uwielbiam wigilijne potrawy i już nie mogę się doczekać, aż je spróbuję. Mam nadzieję, że dostaniecie wymarzone prezenty i że również obdarzycie swoich bliskich prezentami, że sobie odpoczniecie w rodzinnym gronie i generalnie miło spędzicie ten czas. Jeszcze raz, moi drodzy, wszystkiego najlepszego dla Was. O, patrzcie, mamy fajerwerki w tym pięknym, świątecznym, rodzinnym dniu. Buziaki dla Was. Pa, pa.
Fest. Bishi.